Witam serdecznie, nowa giereczka Biuro. Ze mną jest tutaj klasycznie Ciacho, Graczol, Miszczu, Naturalson, Pevor i Takefun.
Elo.
Nie, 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 mnie nie ma zawsze, jestem wyjątkowo.
A. No to wyjątkowo, no.
ale
Za chwilę się tutaj zmutujemy. Co już możemy się mutować, jak grę wytłumaczę. Może tutaj startować i się na mutujemy.
Tak, już mogę?
Tak, tak, ja im wytłumaczę podczas gry.
dobra, Dobra, dobra.
No dobra.
No to startujemy. Yy, tutaj są różne taski. A łatwiej to jest porównać do Among Usa, myślę. Yy, mamy właśnie tutaj dwóch leserów, którzy są obibokami.
Dzieciak.
Czterech specjalistów, którzy wykonują swoją pracę i mogą konfidencić na lesera. No i oczywiście szefa całego, który zbiera zgromadzenie. No i rozmawiamy, kto jest tym. Czekaj.
Co?
Takefun, daj gotowość.
Gotowy.
A!
No też się zmutuj.
No, yy, rozmawiamy w grze właśnie. Na przykład zaraz zobaczymy, kim jestem. Yy, mam nadzieję, że to wytłumaczyłem w miarę. Zobaczycie podczas gry. Ja chcę być obibokiem, jestem specjalistą, okej. No to czyli jestem yy, zwykłym ziomeczkiem, który chodzi, wykonuje taski.
No. Rysiu jest szefem i chuj!
<laughs> Rysiu!
Pluję na niego. Dobra, siadajmy, niech przemowę jakąś da. Startową. Przemowę, Rysiu.
Chodź mu liścia wykurwię.
No.
No mów, mów.
Powiem tak, no ja od razu widzę jednego lesera naturala, to jest z wejścia.
Co, czemu?
Ale proszę pana, nic nie zrobiłem.
Natura zawsze się opierdala, nie?
Ale co?
Ale jakie dowody masz?
Firma czy co?
Jak to, jak to ten zakończyć to posiedzenie?
Dobra, ja mam takie pytanie na starcie. Możesz mnie zwolnić, bo nie chcę w rasistowskiej firmie pracować.
Ja też.
No i dobra, no i kończę.
Dobra, ja stąd idę, bo wpływam.
Tak.
Nie, zebranie się zacznie, ty odpaliłeś zebranie.
No i ja, co to za szef?
Pierdolę.
Dobra, bierzmy go.
Ej, no nie,
Da się przegłosować tego cwela?
Nie, proszę. Panowie, proszę nie obrażać szefa.
Wnioskuję o zmianę szefa.
Proszę szefa nie obrażać.
I teraz muszę...
Kończę głosowanie, no.
Ja mam jedno pytanie takie natury logicznej.
Czemu jesteś czarny?
Czemu biały szef, kurwa, rządzi murzynami? Bo tu każdy jest czarny.
Witam, witam.
Dobra.
Nie każdy jest czarny.
To co mamy robić, szef? Co ty robisz?
Czemu?
Dobra, kogoś losowo, bo nie ma
Szefie, ja mam iść pracować, czy co mam
Menadżer!
Aha, asystenta dostała, dobra, dziękuję, dziękuję.
Tak, Pevor jest moim asystentem.
Zrobiłem porządek w tej jebanej firmie.
Pa, już sobie, już sobie nie poradził asystenta.
Do roboty wszyscy, raz.
W pierwszej sekundzie.
Szefie, możesz pokazać.
Rysiu, szefie!
Szefie, Gdzie jest moje biurko?
Szefie!
Gdzie jest moje biurko?
Co tam? Twoje biurko, chodź, chodź.
A ja mam drugie pytanie.
Dobra.
A skąd wiesz, że Pevor nie jest obibokiem?
Yy, Pevorowi zaufałem na farta, wiesz?
A, na farta, no dobra.
Dobra, Szefie, proszę o moje biurko.
On gada. On mówi, że zaufał komuś na farta. I na...
<laughs> No. Co to ma być? No i widzicie, ma... no widzicie, tutaj mamy taski, że mam brać ryzę papieru. No i jak to zrobimy na czas, to wtedy co? Yy, to wtedy tam się u góry nam, jak widzicie, pasek ładuje. Czy wygrywamy my, czy oni? Czy obiboki tak zwane? Czekajcie, to gdzieś muszę zanieść. Yy, no. Rysiu to jako szef prowadzi, aczkolwiek mu zbytnio to nie wychodzi. Na farta sobie wziął kolegę.
Tylko zero to można.
Można
Piwko zero można w firmie?
Dobra,
Aha.
Tak. A tu siadaj.
Okej, okej, ale mi się wydaje, że to nie jest piwko.
Jebany, on tu zażygany obok mnie leżał, kurwa.
No, to jest wino. Nie wiem, czy to ten.
Szefie, a gdzie jest drukarka? Bym to zaniósł.
Co robisz?
Cię to interesuje.
Co robisz?
Kurwa, umowę partnerską drukuję, kurwa.
A, to okej.
A to gdzie jest drukarka?
Dobra, zanuś.
Nie
Ale drukarka gdzie jest?
Stary, no musisz znaleźć.
Awaria serwera!
Nie, serwery wyjebało.
Prezesik
Prezes, kurwa! Patrz, kogo nie ma!
Prezesik Ten murzyn mnie namawia do złego, do palenia papierosów, kurwa, on się chce opierdalać.
Włącz serwery!
Ej, ja nie mam zadań do zrobienia.
Szefie, szefie!
Proszę, proszę naprawić serwer.
Jak...
Jak nie masz zadań? To jesteś zły!
Bokiem jesteś, tak? Nie masz zadań?
Nie.
Ja ci zaraz dam zadanie.
Nie, bo- pan da zadanie.
Wypierdalaj, kurwa, szorować w kiblu, proszę.
O, ser o serwery naprawił, dobra.
Dobra, dobra.
Zastanawiasz się, gdzie kupić bądź wymienić swoje skiny? pirateswap kropka com, polska strona. Logujemy się poprzez Steama, możecie wymienić swoje skiny bądź kupić, plus możecie fajnie zarobić, jak fajnego crafta znajdziecie. Zaraz coś poszukamy. Po lewej macie swoje skiny, po prawej skiny, które są na stronie, jest ich masa, jak widzicie. Widzicie wartość moich skinów, nie są one zaniżone, jest to uczciwa cena, aby sobie wymienić skinka. A jak chcecie dodawać konto, pyk, wpisujecie kodzik ogkuba w tym miejscu i dostaniecie aż trzydzieści pięć procent więcej przy doładowaniu. Dobrze słyszycie, trzydzieści pięć procent. Doładujecie tysiąc dolarów, macie tysiąc trzysta pięćdziesiąt. No i mnie wspieracie. Wam oczywiście dziękuję za wspieranie. A wymiana skinów jest banalna. Zaznaczam jego kałacha, biorę tego kałacha, jeszcze jakaś naklejeczka jest. Klikam potwierdź. Dostaję po sekundzie oferty wymiany poprzez stronę, no i cashback wraca na konto. Są to realne pieniądze. A my teraz poszukamy fajnego krawcika. Awka za dziewięćdziesiąt dolców, sama naklejka Shoxa kosztuje czterdzieści dwa dolary. Tutaj coś dla fanów W P dwa tysiące czternaście, szesnaście, osiemnaście, piętnaście, siedemnaście. Prawie wszystkie naklejki. Też fajny krawcik. Na stronie są też giveawaye, możecie dołączać, a jak zdobywać punkciki do giveaway jest to banalne. Tutaj macie wszystko wyjaśnione. Doładowanie salda, wymiana skina i za to dostaniecie określoną ilość punktów. Na stronie macie też osiągnięcia, jest taka mapa piratów, gdzie możecie odblokować zadanie i odebrać za to pieniądze. Wyspa skinów, archipelag, wszystko działa tak samo. Klikacie na zadanie, macie wyjaśnione, co musicie zrobić, ile za to otrzymacie pieniędzy. Jak odblokujecie te zadania, to będziecie mieli obszar zablokowany, odblokowany, za które jest więcej pieniędzy do zgarnięcia, coś fajnego można uzbierać z tego. Życzę wam udanych wymian i fajnych craftów. A to jest pudełko magazynowe. A chciałem ryzę papieru. Hmm. Gdzie jest ryza papieru? Kto drzwi zamknął?
Nie wiem.
Kurwa! Rysiu! Rysiu się zablokował w swoim biurze.
Halo, co ty robisz? Ktoś nam drzwi tutaj zamknął.
No właśnie o tym mówię, no.
Biegaj, drzwi zamyka.
O, to, a komu dałeś dostęp do kluczy?
To menadżer chyba musi mieć, pevor coś tutaj jakiś robi podstępy.
Ja w kiblu byłem przed chwilą i natural to potwierdzi.
Tak, to prawda, był, był.
Dobra, idę szukać ryzy papieru. No i awaria serwera znowu.
Dobra,
Kogo nie ma? I kogo nie ma? Kogo nie ma?
Czekaj, Natural jest, Gąska jest.
No.
G- Nie, mi się wydaje, że Graczol. Graczol jest, idziemy zebrać ten.
Graczol do windy wchodził, widziałem.
Wołaj, Wołaj.
Graczol wchodził do windy na moich oczach. Dobra, idę po to pudełko, bo mi się świeci. No, mam pudełko. A ja mam brać ryzę papieru. Nie wiem, ja, ja tasków nie wykonuję, jestem trolem.
Murzyn, Murzyn jest impostorem, kurwa, weź go zwolnij. Wypierdol go z tej roboty.
Tak, ja, ja też uważam, powiem tak. Na sto procent Rysiu impostorem nie jest Grzesiu, bo ze mną był cały czas i serwery padały.
Przecież tu jest trzech murzynów.
Dobra, pevor, zapraszam tutaj obok. Panie, panie asystent, proszę tutaj.
Dobry, dobry, witam, witam.
Dobra, asystent z chuja, przecież to jest dzieciak, człowieku.
No,
Ja,
Ale
jak on nam drzwi zamykał pewnie.
Dobra, dobra, głosowanie, uspokójcie się, od razu mówię, że Andrzej Wazon, Andrzej Wazon siedział ze mną w pokoju i nam
Dobra, proszę tutaj, każdy niech się wypowie.
I byliśmy zamknięci, bo nas Blackus zamknął.
wypierdalało serwery.
Dobra, gdzie jest Graczol?
Tak, Natural nas zamknął, Natural jest impostorem.
Nie, Natural był z nami, z Rysiem, kłamiecie.
Chciałbym jeszcze...
Graczol też jest impostorem, czy nie?
Szefie, szefie, chciałbym napomnieć, że na stanowisku Naturala leżą kubki, leżą rozjebane butelki,
No. Słucham.
Bo mi podnosicie, bo mi pod...
leży papier, jest syf, piła i mogiła.
pod...
A mnie, a mnie się pytał, czy idziemy jointa palić.
Tak się nie godzi.
Dobra, dla zasady, dla zasady.
A ty mnie się pytasz, Co za pies, co za pies.
<laughs> Zasady. A. <laughs>
<laughs> Jak dla zasady?
Aha, no to teraz zostaję woźnym.
I woźny.
Ale namawiał cię wa
Dobra,
brawo.
wazon z takefunem na niego.
Nie, ja, ja teraz... Y, mi się wydaje, że Michał tutaj robi jakieś krzywe akcje.
Kurwa, kawy się napije, bo mnie popierdoli.
Michał chuja leci.
A, Michał.
Dobrze, szefie, słuchaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Chuj w nich! Idziemy pracować. To moje? Tu jest moje, O G Goose. Użyj komputera, wysłać maila musimy, mail. Yy... Write mail. Do... O kurde. To jest to? Czy to? To jest to. Subject X D. Takefun namawia mnie na piwo i obijanie się w pracy. Send. Dobra.
On chce mnie zruchać, mi się weź to wywal stąd.
Rozumiesz to, że on większy syf robi niż kurwa sprząta?
On mnie harasuje, on mnie harasuje.
Pierdolony. Zaharas, zaraz cię zaharasuję.
Patrzymy na Jeliciaka, co robi. Jeliciak mi kurwi.
Siedzi na moim stanowisku.
Sprawdzam, co da się zrobić, frajerze bity.
Ty, Michała cały czas widzę, jak nosi paczki co chwilę tylko.
Nic niby nie ukradł.
W to i z powrotem.
Mam wirusa? Nie mam wirusa.
No kurwa, myszkę mi
Przed chwilą tak jak pan siedział na moim stanowisku, nie wiem co robił. Pogoniłem go.
Guz do pracy.
Ile kurwa widać ma to?
Ale ja szukam <laughs> rolki papieru, o, tu będzie. Nie ma. Ej, ktoś mi myszkę zajebał! Jeliciak!
Jeliciak, Jeliciak to jest impostor!
Oddawaj myszkę, Jeliciak!
Jeliciak impostor!
Impostor Jeliciak! Wołaj zebranie!
Jeliciak impostor, Jeliciak impostor, proszę pana.
Tak, myszkę ukradł mi ze stanowiska.
Jeliciak impostor.
Panie.
Szefie, szefie, Jeliciak jest impostorem.
To prawda, myszkę mi ukradł.
Jesteś pewny?
Jestem pewny.
I pracować nie mogłem.
Jesteś dobrym konfidentem, tak?
Jestem pewny.
Tak.
Witam, witam.
Przyszedłem z, przyszedłem z flaszką, bo...
Da, jeszcze z browarem przyszedł, ty!
Przysz, przyszedłem z flaszką, bo uważam, że gęś jest najebany, tak szczerze.
Jeliciak to impostor, proszę państwa.
Tak, to prawda, myszkę mi zajebał.
Dobra, zaufam, zaufam.
No ale po co miałem ci myszkę kraść, idioto jebany?
By pracować nie mógł.
Myszką widziałem na dole był kurwa wazon, nie?
Ale mi myszkę też ktoś zajebał.
Dwie myszki miał.
O.
O!
No i wszystko, i bardzo dobrze.
Mówiłem, że i myszkę zajebał.
No i teraz wracamy do
Bardzo dobrze.
A drugi
pracy, panowie, wracamy do pracy.
A ja bym chciał jeszcze skargę na Blackusa
podejrzewam...
A
złożyć,
Nie, nie mam
drugim
pierdala.
pytanie, pytanie mam.
impostorem, a drugim impostorem jest tutaj pan Pevor.
Gdzie jest wazon? Nie było wazona na zebraniu.
Pevor albo Graczol.
Drzwi zamknięte są.
Ale wazona na zebraniu nie było.
Kto drzwi, kto ma klucz do tych drzwi w ogóle?
Ej, te koty chcą cały czas wpierdalać, one sobie na żarty, ja znowu mam się na karę.
To ja.
To są Rysia koty.
Idziemy użyć.
Ja pierdolę.
Naprawione? Naprawione. Uważam, to jest wazon, bo z tej kwanem naturala nadupcali. Dobra, idzie, idziemy użyć komputera. Ale myszki nie mam. Yy, zamów. Aha, myszki nie mam. Halo, my... O, jest moja myszka. Dobra, oni pewnie coś tam gadają, ale my pracujemy. Yy...
Zrobione, nie jedziemy.
Użyj komputera. Zamów komputer na magazyn używając programu in coś.
Dobra, a ty co? Pracujesz, kurwa, czy oszukujesz?
Tak, zamawiam program jakiś.
Co ty robisz?
Komputer.
No, program, wirusa. Jebaniec.
Zamów printer. Szukamy printera. Zrób kupę? No dobra.
Gdzie jest mój naczelny konfident, natural?
Idziemy zrobić kupę. I co, i srać będę?
No? Na pewno?
E, sram, co ty kurwa?
<laughs> Na pewno?
No szef!
Mogę się podetrzeć? Chyba nie. Dobra. Walniemy kupskę, jest dobrze. E, zebranie!
Nie no kurwa. Milion zebrań?
Jest wyrzucony.
Ja byłem ich zawieźć.
Woźny, kurwa.
A, zawieź.
Ja i tak jest.
Ja bym, ja bym ogólnie zagłosował, że woźny ma za drzwiami stać, bo to jest dla pracowników, kurwa. Ty kible czyścisz.
Tak?
Wypierdalaj,
Wypierdalaj.
E, co on robi?
Ja muszę tu być.
Idź w chuj woźny, ja nie chcę cię patrzeć.
Ale ja muszę tu być, ja muszę tu być.
Jak musisz?
No muszę.
Dobra, idź do kibla, bo srałem, posprzątaj woźny.
Zwołane.
Idź w kiblu z gówno po mnie.
Czemu mnie zdemotowałeś?
Bo nie wiesz co robić najebany, kurwa.
No nie wiem, no on mi zabiera i daje cały czas.
Nie, no bo misklik się wydarzył.
Ja, ja to mam pytanie.
Można mieć asystent, asystencik, można mieć
Dobra, pro, ja chciałem tylko...
Słucham.
takie same zadania?
No.
Ale co tu robi woźny, jak jest kibel zasrany?
No nie wiem, no mówię, on powinien zapierdalać, a nie tu z nami.
Ja przypomnę, że serwer się rozpierdolił, to wszyscy byśmy razem nie było, kurwa, górniaka
Ja-
Ja naprawiłem serwer wtedy.
jebanego.
Tego, guza nie było, no.
Ale ja naprawiłem serwer przecież po sekundzie.
Wyjeb, kurwa, górniaka i chuj.
A jak ty naprawiłeś serwer?
No tutaj, drzwi otwarte były. O tu.
Aha, zjebałeś i naprawiłeś.
No nie, naprawiłem, poszedłem się wysrać i Rysiu patrzył jak sram.
Ale wiesz, że wszyscy byliśmy razem.
Ja bym się chciał zapytać naczelnego konfidenta, co uważa.
To ma woźny do powiedzenia.
Natural, co według ciebie tutaj chuja?
Ja? Ja byłem na dole.
Ja byłem na dole, no.
Ale
On był na dole,
To prawda, był na dole, bo windę klikał.
Ja jedyne, jedyne, jedyne to co, to Dygas chciał mnie zgwałcić, no jest...
Plus Dygasa po poprzednim spotkaniu nie było.
Ale to w tej firmie jest chyba dozwolone tutaj
Gąska, kurwi, ściekiem.
Ale ty śmieciu jebany, co ty do mnie będziesz tu pierdolił, jak ja prezesika koty karmiłem, kurwa.
akurat. O,
Wszyscy byli, kurwa, razem, wyjebał serwer, nie ma gąski.
Ale kto naprawił serwer?
Ten Gąska jest typowym cwelem, proszę go wyjebać.
Nie! Ale co ty namawiasz go? A masz dowód?
Dla zasady, dla zasady.
Jak kurwa dla zasady?
Do spodu!
Pierdolę was.
<laughs>
Banda cweli.
Firma, firma zaraz jebnie, ale to trzeba było to zrobić.
Jak jebnie, jak debil z prezesikiem?
Dobra, Gorzej
Miały być.
To zamknął drzwi.
Nie mogę wyjść.
Aha, ja nie mogę być woźnym. Okej. Rysiu jest idiotą, Wazon jest tym na sto procent. A my tutaj jeszcze zobaczymy Pevora. Ja uważam, że Wazon jest tym, bo z Takefunem się trzymał od początku. Chociaż, co on tu robi? Okej, zaniósł zszywacz. I klucze zajumał.
Zamknął klucze. I wyrzucił klucze, okej.
Kurwa jebana.
Czyli to tutaj się... Okej, poszedł do siebie. Pe...
Kurwa, ja nie wiem, jak wykonać moje zadanie do chuja.
O,
Ja ci pomogę, przerwę
Ej,
specjalista z wazą mam napisane.
na szluga zaraz, co?
zamknięte.
Co byś chciał?
Asystencik pali peta, co to ma być, kurwa? Nad
Ale ja mogę, bo ja mogę
Chyba, że każdego napisane
moim biurkiem jebany, jeszcze gaś,
więcej, ja mogę więcej.
specjalista.
Gówno możesz, gówno
kurwa, go!
W czym masz problem?
możesz, wyrzucaj to.
W czym masz problem?
Wyrzucaj to, kurwa!
No już, już, już kończę, kurwa, no.
Gaś to, kurwa, nic nie widzę!
<laughs>
Kibel do przetkania jest, wypierdalaj stąd.
O, co, co to za dżumienie szluga?
No, natural Jumi, natural Jumi!
To pevor, to pevor, jełopku.
Nie, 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 ja muszę donieść, że to ten pet, pecik, asystencik, harcerzyk pierdolony tutaj, kurwa, na moim stanowisku.
Szefie, szefie, ale musiałem, bo nic, sprawa, no trzeba było, no.
Gdzieś puka. No mówię.
Zajarać. Co byś
Mi
Kurwa, jak się faks wysyła tej?
chciał?
dupczy najbardziej wazonik.
Czym ci pomóc?
Jak, jak kurwa węża mam zagrać?
Ale może uprzedzony jestem.
No start, wejdź se na kompa i lewy dolny start i snake.
Flakus, ja tu żeś zadżumił w tym biurze.
A ja to wyrzucałem, szefie.
A, pevor ma jeszcze wirusa na kompie, fajnie.
Nie mam czegoś takiego jak Start Snake.
To weź mi go ściągnij.
Hmm.
Ma, no na starcie, jak start.
Ale dlaczego graczola z nimi nie ma? Co robi graczol?
Nie działa, lewym przyciskiem nie działa.
Daj mi, pokaż.
Gdzie jest graczol? Dosłownie nigdzie go nie ma. Tutaj winda była jakaś, w tej windzie nie byłem jeszcze. Aha, nic nie widzę w tej windzie. Dobra, wracamy do reszty, ale... Dlaczego nigdzie graczola nie ma, to jest pytanie.
Mam problem, jestem kurwa.
O, jest graczol, popatrzymy sobie graczola chwilę.
Kurwa, pozdrawiam, no jak ja mam pracować?
Ale pevor mi dupczył, tam wziął, zamknął drzwi jakieś i... I co? Zamknął jakieś sobie drzwi i wyrzucił klucze. Okej, drukuję. No dobra, on pracuje.
Ściągnąłeś mi tego wirusa?
Nie.
No kurwa!
Nie mam tam opcji w ogóle, nie mam tam opcji takiej, żeby ten...
No to coś cię za szef.
Korzystaj z komputera i co dalej?
No nie wiem, no wirusa mi ściągnij, jak ja mam, tasków nie mogę, tego nie mogę.
Hmm. Niemiło się zachowali, że mnie wyrzucili za darmo.
Drzwi zamknął, widziałem to, murzyn jebany!
Jak ucieka?
Ale która...
Ale to jest woźny, woźny nie może być zły.
Dobra, pracuj na kogoś innego komputerze.
No nie mogę, muszę na swoim, no musisz mi wirusa ściągnąć, no.
Nie da się, stary.
No to chuj.
Mówię ci, że to jest albo pevor, albo ten, Graczol.
Nie da się.
No ta, to pevor. Widzisz, kurwa, co na komputerze, nawet nie mogę nic robić na nim.
Najprawdopodobniej pevor.
A, a szef jest taki ułomny, że nie potrafi mi wirusa ściągnąć.
No i bardzo dobrze.
No nie masz kodu do tego wirusa?
Nie mam. Nie mam, nie mam.
Kurwa mać.
<laughs> Jeszcze awaria serwera.
Nie mam. I serwery wyjebało, no. Tak, to pevor. Ja wyjebałem serwery ci, człowieku.
Michał, Michał, Michał serwery wypierdala.
Z, z, idę wezwanie zrobić.
No i chuj, dawaj. I wszystko.
Co oni robią?
Kurwa, gdzie jest moje jedzenie? Gdzie moje jedzenie dla kota, kurwa?
Nie wiem, ktoś drzwi zamyka cały czas.
Gdzieś tu upadło.
No nie wiem.
A nie masz tu w tym nic? Konferencyjnej, tu w swoim gabinecie jakichś kodów? To otwórz.
Od początku mówiłem, że to wazon.
Naprawione serwery.
Nikt mnie nie słucha.
I zgłaszam ten.
Słyszysz? Nie masz tam kodu w tym? A dobra, to później. Po głosowaniu.
Po głosowaniu.
Saroniki to... Do, dobra, zobaczmy.
Mi tu śmierdzi fiutem pan Michał Graczyński.
No nie było teraz. Ale Dygasa też nie było, tylko Dygas się lubi rozpierdalać na innych, to nie wiem, czy by się rozpierdalał na swoich.
Nie, a Dygas karmi mi koty w tej firmie, ja mówię, że.
Dobra, do, dobra, dobra. Harcerzyk palił szluga, kurwa, w, w moim, na moim biurku.
No widzi, o tym mówię właśnie, o tym mówię, że wątpię, że to on.
O, przyszedł czarny charakter.
Czarny charakter, no.
Michał, co masz na swoje usprawiedliwienie? Co robiłeś?
Woźny mu drzwi zamknął.
No otwórz mu drzwi, bo się nie wytłumaczy.
Wbijaj, wbijaj.
Debil. To jest kurwa, co nic nie robicie, wy ciągle tu siedzicie chuje.
Ważne zebranie. Michał, co ty robiłeś teraz, jak ciebie nie było?
Waliłem się w kakao, no w piwnicy byłem, a co?
Co ty tak do tej piwnicy zapierdalasz co chwilę?
<laughs>
Bo ci kurwa koty głaszczę te, które ty ruchasz. Byłem odnieść pudełko.
Ale kotami opiekuje się Dygas.
Tak.
Kurwa, pierdoliłem się z faksem, jak wy naprawiliście jakieś wirusy. W końcu się połapałem, kurwa, jak wysłać faks, bo trzeba było go wydrukować i obrócić się, wrzucić do faksu. To potem musiałem zanieść jakieś jebane pudło z dokumentami, a przy okazji, kurwa, koty pogłaskać. No i chciałem wrócić, ale jakiś debil mi windę zawołał, kurwa, do góry z powrotem, na nią czekałem i nie
No wazon, to jest wazon.
<laughs> Może był chyba.
mogłem jej, kurwa, zanim zjechała w dół i nikt z niej nie zjechał, także ktoś tu w chuja walił, no.
Ja mam tutaj proste ten... Y, natural. Ty byłeś dobrym pracownikiem, tak?
No. Byłem, byłem, no ale
Najlepszym podobno.
Jak myślisz, czy bardziej natural, czy bardziej pevor jest tutaj walącym w chuja?
wyjebałeś się, kurwa. Bi... A.
A jak pevor i natur?
Kurwa, bardziej natural czy bardziej graczol?
Oj, bardziej pevor czy graczol?
Ale wazon!
Pe...
Pierdolą, kurwa. Oj, kurwa, jeden i drugi.
Pevor trochę wali chuja, ale graczol też.
Znaczy, ja powiem tak, ja powiem tak, szefie, bo tutaj y, graczol prawdopodobnie leci w chuja, ale harcerzyk palił szluga, no, no to, to jest niedozwolone przecież.
No dobra, no zdarzyło mi się, no nie zaprzeczę.
Ale to szlugę to każdy może sobie zadżumić, tak?
Nie zaprzeczę.
Raz na jakiś czas.
Ja uważam, że harcer...
Ale nie na moim biurku!
<laughs>
No dobra, no przyszedłem, bo potrzebowałeś pomocy, no akurat byłem w trakcie, miałem wyrzucić całego peta.
Nie wiem, co wam śmierdzi niby, jak ja tu najwięcej, kurwa, zrobiłem y, wytycznych firmowych, skurwysyny.
Ach.
On głupoty pierdoli.
Jak chcesz, to masz problem, to zapraszam na solo, kurwa, chodź. Tutaj, kurwa, do pokoju.
No i dobra, i, sa, i saluba wypierdala cię, elo.
A jednak pevor.
No.
No.
Oj.
No i wszystko.
No. Jeszcze mówię! Dał pewnie Pevorowi... A ten... Na farta, na farta!
Jaki ciastko jest debilem, debilem.
Ale mówiłem ci, kurwa, że szluga palił, kurwa,
Tak, stop, stop.
Ale szluk nie miał nic z tym związanego.
papierosy.
Stop, stop, ja mam pytanie.
Jak nie zadania tego?
Buduj się w grze.
Na sam początek mam pytanie.
Nie miałem zadania, zajarałem tak o.
No.
Powiedz mi, kurwa, ciastko, czy ty jesteś niedojebany?
Jak kurwa wejść, wejść do tej gry spektować?
Jak możesz na ślepo dawać komuś menadżera, kurwa, nie wiedząc, kim on jest, idioto?
Nie no, już koniec gry, Michał, już nie masz spektować.
No bo on nie ogarniał tej gry, co dał na farta.
Stary, no tak, to pierwszy first play, no.
Ale mogłeś poczekać pierwszą rundę chociaż.
Ale ja wiedziałem, że pevor jest, wiedziałem, że to ta gnida, kurwa.
No jak mi natural zaczął podejrzewać, to już przestałem robić, ale Jeliczek tam twardo, tu podpalił, tu coś tam biegał.
Problem jest tego, że jak ciastko ma zgadywać takie rzeczy, to Tam za dużo I Q nie ma niestety. no.
Ale ja go podpuszczałem jeszcze,
Dobra, to mnie wyjebał, bo mu się nudziło.
No tak, ale też gramy pierwszy raz, no to co?
Ryśka tak podpuszczałem na innych, że to
Nie no, daj spokój.
No ta, no Pevor dobrze zagrał, kurwa, a wiedziałem, że on coś za bardzo.
Ja, ja mu śmieci naturalowi pod biurko i mówię, natural śmieciarz, kurwa, tu coś pije i już był tam ten.
Ale natural to dla zasady, dla zasady.
Najazd.
Na, dla zasady każdego. Dobra. Już chyba wiecie, o co chodzi mniej więcej, widzowie. Dajcie znać, czy wam się gra podobała. I tyle, miłego dnia, hej.
No, no.
Elo.
O.